Bierz antidota od Akary.
Hmm?
Antidotum bierz od Akary.
Dobra, mam antidotum. Trochę mam ty. Ja już tak mi się trochę uzbierało tych klejnotów.
Najwyraźniej.
Mhm. Potrzebował lepszego pasa. No, nie, ja przechodzę przez twój, a ty, no, mój. Dobra.
Nie, zostaw mojego kumpla. Zostaw go. Nie słucha się mnie.
Dobra, odwrót.
Nie mam mikstur many.
Ja też.
Więc ci dużo nie pomoże. Dobra, kurna, będzie szybciej. Sorry, nie mogłem ci pomóc za dużo i tak. W obecnym stanie. Wycofaj się.
Uff, ja się wycofałem.
Idź do Akary.
Nie wchodź tam.
Idź do Akary.
Ja sobie tutaj przygotowuję miksturki.
Last battle.
Chwilkę, teraz to ja tutaj muszę pokupywać.
Długo ta walka nie potrwa.
Wiem już i tak trzy czwarte H P owaliłem.
O ja to nie!
No ty też. A chwilę, mam pomysł. Ustawię sobie jako poświęcenie. No, teraz będę trochę lepiej walił. Eee, dwa...
Goni mnie coś. E, goni mnie doktor Octopus, <laughs> wersja żeńska. To jest doktor Octopus wersja żeńska i demoniczna. Wiesz?
Yeah.
Co tu mam? Ojej, ale gówno.
Chyba czas się zmywać.
Przeżyjemy. Kurna, mam trzeciego poziomu klejnot.
Zła królowa upadła.
To wielkie zwycięstwo, ale czeka nas jeszcze wiele bitew.
Dobra, mors poległ.
Będę ci towarzyszył w podróży i
A nie, jednak nie.
Zaraz poległem.
wspomagał swoimi umiejętnościami.
<laughs>
Ja zawsze, ja zawsze przeżyję.
Pamiętaj, Diablo ciągle gdzieś tam jest.
Dobra, czekaj, bo fabularne teksty.
Widocznie szuka czegoś na pustyni. Obawiam się, że ten koszmar się nie skończy, dopóki nie dowiemy się, na czym...
Dobra. Lecę nakupić kolejną tonę mikstur.
Śmierć Andariel oznacza odnowę naszego życia. Pogrążone jesteśmy w żałobie po stracie drogich sióstr, ale teraz przynajmniej możemy prowadzić normalne życie. Być może źle cię oceniłam. Twoje czyny są prawdziwie bohaterskie i znać w nich tch.
Karawana jest...
Wskrzeszenie? Co to jest? A. Ej, można wskrzesić swoje, jak on tam, najemniczki.
Krzeszasz to jak gościła.
Nareszcie w naszych sercach może zagościć radość.
No wiem.
Mamy wobec ciebie dług, którego nie spłacimy do samej śmierci.
Handel.
Mam nadzieję, że z czasem uda nam się
Tak, tak, tak. Dałby, dałobyś jakiś artefakt czy coś. <laughs>
Mhm, a nie, tam kuna dała jakieś podziękowanie.
No.
Czegoż ci trzeba?
Podziękowaniem to mi kuna nic nie działa. Dobra. Wszystko. Dobra, teraz trzeba tylko podkuć troszkę.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Zobaczmy, ma jakąś nową zbroję dla mnie? Nie ma.
W drugim mieście będzie.
Hmm? dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, osiemnaście z osiemnastu. Hmm, dwadzieścia z dwudziestu, dwadzieścia z dwudziestu, dobra. No dobra, ile masz w skrzynce?
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia sześć tysiaków mam.
O. Dobra, no to... Bye bye, no to bye bye obozie.
Co? Co?
Dobrego dnia!
Jedziemy?
A nie, a może najpierw jeszcze taka tradycyjna walka?
Ano.
Co?
Ano. Tylko pewnie nie w obozie.
Aha.
Czekaj, wyjdziemy na solówę.
No i dobra, trzeba się odłączyć od drużyny.
Czekaj, czekaj. E, nie wiem, jak to się włącza. A.
Eee.
Nie, czekaj, nie wiem, jak to się włącza grę. Bo coś skopiemy jeszcze.
E? Co?
Nie wiem, jak się włącza walkę.
No to zaraz, a to zaraz się zobaczy. Opcje, grafi, sterowania.
Dobra, chyba się nie da.
Chwilkę, da się. No dobra, jednak się nie da.
Dobra, jedziemy na pustynię.
Dobra. Przyjmij zaproszenie. No dobra. No to idziemy na pustynię.
Na piechotę?
Hmm?
Na piechotę?
Chyba tak.
Miłego dnia życzę.
Eee.
No, no to idziemy na...
Dokąd mogę cię zabrać?